Wczorajszy dzień zaskoczył chyba wszystkich, ponieważ pojawiły się niezapowiedziane informacje o polskim drzewku. Co ciekawe, mówimy tutaj o charakterystyce konkretnych tierów, czyli to, co chyba najciekawsze. Moi drodzy, witam was serdecznie i dziś powiemy sobie o tym, jakie ma być polskie drzewko. Ważne jest, aby powiedzieć o tym, że są to informacje jeszcze nieoficjalne, ale pojawia się mnóstwo przecieków, że lada dzień i Wargaming wypuści swoją porcję newsów, także wtedy wszystko będzie już w miarę pewne. Jak to należy interpretować? Wydaje mi się, że najbardziej pewny scenariusz to wypuszczenie polskich czołgów na serwer Super Test. Jest to serwer mocno zamknięty, gdzie gra bardzo niewielka liczba graczy, głównie Rosjanie, i testują oni pojazdy w takiej najbardziej podstawowej wersji. Tyle tylko, że te parametry testowe są często opublikowane przez Wargaming albo też przez graczy, jako tak zwane wycieki, takie delikatne. I wydaje mi się, że o to najpewniej chodzi, szczególnie, że o tym mówiło się w ostatnim dzienniku deweloperów na kanale World of Tanks Polska. Kolejna ważna rzecz i też zarazem możliwość to to, że pojawi się druga część pamiętnika deweloperów o polskim drzewku, szczególnie, że była ona ostatnio zapowiadana, także jest bardzo dużo informacji teraz o tym, że lada dzień coś się wydarzy na temat polskiego drzewka. My czekamy i powiedzmy sobie o tym, co wiemy już tak nieoficjalnie. Pierwszym poziomem w polskim drzewku ma zostać czołg cztery T P. Prace rozwojowe nad tą maszyną rozpoczęły się w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku, a prototyp był już gotowy w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym, także dwa lata przed startem drugiej wojny światowej. Przypuszczam, że najbardziej prawdopodobny scenariusz to zamontowanie stokowego działa dwadzieścia milimetrów i do odkrycia na niej będzie jeszcze działo trzydzieści siedem milimetrów, także pewnie będą dwa działa do użycia na tym pierwszym tierze. Co wiemy dalej? Słuchajcie, przedział tierowy dwa cztery. To będą pierwsze projekty polskich czołgów, czołgi lekkie, zbudowane na podstawie takich maszyn brytyjskich jak Vickers Carden Lloyd, czyli zapewne będą to pojazdy bardzo mobilne, ale słabo opancerzone z przyzwoitymi armatami. Jeśli chodzi o tier piąty, to tam zaczyna się linia czołgów średnich, ale nie wiemy do końca, czym będzie wyróżniał się ten pojazd. Kolejny przedział tierowy to sześć siedem. Będą to prototypowe czołgi średnie, mocno inspirowane pojazdami sowieckimi i niemieckimi z pochyłym pancerzem, czyli zapewne będziemy tutaj stawiali na pancerz, taką sobie mobilność i średnie działa, może jakaś osiemdziesiątka piątka. I teraz tiery osiem dziesięć Będą to projekty absolwentów Wojskowej Akademii Technicznej, dość dynamiczne czołgi ciężkie, wyposażone w przeciętny pancerz i unikalne działa. Co to znaczy unikalne działa? No mam nadzieję, że to będzie coś w rodzaju sto trzynaście, tak? Bardzo mobilny pojazd. No pancerz taki sobie, ale no działo szybkostrzelne z dużą penetracją. Takie coś chyba by się każdemu podobało. Miejmy nadzieję, że te działa naprawdę będą prawdziwie unikalne. I poza tym, słuchajcie, pojawiła się jeszcze informacja o czołgu premium polskim ósmego poziomu. Będzie to czołg ciężki z wczesnych lat pięćdziesiątych, przeznaczony do walki w zwarciu i na średnim dystansie. Będzie go wyróżniał dobry pancerz przedni i kadłuba, i wieży. I poza tym zostanie niedługo udostępniony na serwerach publicznych, więc możliwe, że jako community contributor już niedługo będę miał okazję go przetestować wraz z innymi youtuberami. Przyjemnie? A no chyba tak, szczególnie, że no polski czołg takiego wysokiego poziomu przyda się do szkolenia załogi, tak? Nie oszukujmy się, Pudel jest czołgiem średnim i tam załoga no się szkoli fajnie, fajnie, ale no jeśli patrzymy na czołgi ciężkie w polskim drzewku, to premka ciężka jest potrzebna, tak? Ta załoga sama się przecież nie stworzy, trzeba będzie ją wyszkolić. Ważne jest to, aby podkreślić, że Wargaming nie chce wprowadzać do polskiego drzewka kopii sowieckich maszyn, więc nie spodziewajcie się premki typu I S trzy w wersji polskiej. No i to chyba nawet dobrze, bo po co nam kurde kolejny I S trzy i tak już jest ich pełno. A i tak mówi się o dodaniu do gry czołgu Kirowec, który przecież jest już dostępny na serwerze chińskim. Także podsumowując temat polskiego drzewka, dzieje się dobrze, w końcu po paru latach wiemy coś więcej i wydaje się, że naprawdę to polskie drzewko wyjdzie w tym roku. Na to chyba wszyscy liczymy i Wargaming zdaje sobie sprawę z tego, że presja jest przeogromna. Szczególnie, że jak pokazuje serwer testowy, mało kto jest zainteresowany jakoś bardzo włoskimi czołgami. Wydaje się, że są one dodane tak na siłę, tak aby nie było nudy, ale tak naprawdę większość graczy czeka na polskie czołgi, które były zapowiadane od dawna i mają być czymś wyjątkowym, także na to oczywiście liczymy. No i cóż, to by było na tyle w tym materiale. Bardzo dziękuję wam za uwagę. Czekamy oczywiście na kolejne newsy, może jeszcze w przyszłym tygodniu i do zobaczenia. Trzymajcie się, miłego dnia.
Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili. Pluton rozwiązany. Pluton utworzony. Pojazd przeciwnika zniszczony.